Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj zrobimy sobie zadanie związane z bilansem cieplnym. W izolowanym termicznie zbiorniku zmieszano ze sobą trzy porcje wody o podanych masach i temperaturach. Wyznacz temperaturę końcową mieszaniny. I teraz, jeżeli popatrzymy sobie na te dane, popatrzymy sobie na masy i na temperatury, to my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie ocenić, czy to M dwa oddaje ciepło, czy je pobiera. To znaczy, wydaje nam się, że powinno pobierać, ale moglibyśmy mieć takie zadanie, w którym te temperatury byłyby jeszcze bardziej zbliżone, te masy byłyby jeszcze bardziej zbliżone i wówczas no, zupełnie nie bylibyśmy w stanie tego powiedzieć. Na szczęście tutaj metoda, jaką zastosujemy, rachunkowa, pozwala nam wyznaczyć temperaturę końcową bez tej wiedzy. Zapisujemy sobie Q jeden plus Q dwa plus Q trzy to się równa zero, ponieważ w bilansie cieplnym właśnie suma ciepeł pobranych musi być równa sumie ciepeł oddanych. Q jeden, Q dwa, Q trzy oznaczyłem sobie jako ciepła wymienione przez kolejne porcje wody, bez wnikania, czy one były pobrane, czy oddane. Rozpisujemy sobie mm, wszystkie tutaj ciepła, czyli zamiast Q jeden będziemy podstawiać M jeden, ciepło właściwe wody razy różnica temperatur. Woda na początku miała dwadzieścia stopni, później jej temperatura wzrosła do jakiejś tam temperatury końcowej, a więc będziemy mieli T K minus T jeden plus Q dwa rozpisujemy M dwa razy C W razy i tutaj znowu wpisujemy sobie T K minus T dwa, delta czegoś to zawsze jest wartość końcowa minus wartość początkowa tego czegoś, plus M trzy C W i tutaj wpisujemy sobie T K minus T trzy, to się równa zero. Ciepło właściwe możemy sobie wszędzie skreślić. Wykonujemy właśnie dzielenie przez ciepło właściwe stronami. Patrzymy, gdzie znajdują się nasze niewiadome. T K, T K, T K. Będziemy musieli wymnażać te nawiasy przez odpowiednie masy. A zatem dostaniemy M jeden T K minus M jeden T jeden plus M dwa T K minus M dwa T dwa plus M trzy T K minus M trzy T trzy. To się równa zero.
Wszystkie iloczyny, w których znajduje się nasza niewiadoma, będziemy przerzucać na jedną stronę. Wszystkie iloczyny bez naszej niewiadomej mają być po drugiej stronie. Nasza niewiadoma jest tutaj, tutaj i tutaj. Więc stronami dodamy sobie M jeden T jeden plus M dwa T dwa plus M trzy T trzy i uzyskamy następujące równanie: M jeden T K plus M dwa T K plus M trzy T K to się równa M jeden T jeden plus M dwa T dwa plus M trzy T trzy. Wyłączamy T K przed nawias po lewej stronie. T K w nawiasie M jeden plus M dwa plus M trzy. To się równa, prawą stronę przepisujemy. I teraz pozostaje nam już tylko podzielenie stronami przez ten nawias. Otrzymujemy końcowy wzór M jeden T jeden plus M dwa T dwa plus M trzy T trzy podzielone przez M jeden plus M dwa plus M trzy. Drogi widzu, przyjemność podstawienia liczb pozostawiam tutaj już Tobie. Myślę, że zadanie było proste, ale jeśli robimy je właśnie w taki sposób. Jeżeli próbowalibyśmy tutaj zapisywać ciepła oddane i ciepła pobrane, umieszczać je po przeciwnych stronach znaka równości, no to wówczas mogłoby nam sprawić to gigantyczne problemy, zwłaszcza gdyby te liczby były bliższe. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.